Metin dwa. Jednocześnie uwielbiamy tą grę i nienawidzimy. Przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak wy. Przynajmniej na globalnych serwerach tak większość ma, tak mi się przynajmniej wydaje. No bo gdy przychodzi nam do zapłaty item shopa i gdy widzimy, co musimy kupić, żeby się świetnie bawić w tym zabawnym świecie pay to win, no troszkę nam gula skacze, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż nie zawsze tak było, moi drodzy, nie zawsze tak było. Ta gra ma już prawie piętnaście lat, prawie można powiedzieć, i kiedyś item shop wyglądał inaczej. Więc dzisiaj porównamy sobie czasy dwa tysiące siedem do dzisiejszych. Jak item shop się zmienił i jak bardzo wpływa na naszą rozgrywkę. Ile wtedy kosztował, ile musieliśmy wydawać, żeby grać na jakimś tam poziomie, żebyśmy zobaczyli, jak ta gra się zmieniła na przestrzeni lat. Ale zanim przejdziemy do materiału, pamiętajcie, że przez jeszcze trzy tygodnie będzie można kupić taki piękny kubeczek z pięknym chłopcem nadrukowanym na spodzie. Więc nie czekaj, kup swojemu staremu, żeby nie miał smutno w więzieniu. Przejdźmy do materiału. Przeszukałem sobie internet trochę odnośnie tych starych materiałów z Metina, czy ktoś robił jakieś porównania z item shopem, nie tylko rozgrywka, bo wiadomo, każdy powrót do przyszłości kończy się na tym, że myślimy o tym, żeby założyć party na B O, żeby ktoś tam skopiował F M S-a albo dawał nam jakieś cheaty, gdzie musimy się zalogować, po, zalogować, po czym okradał nam nasze postacie. Każdy pamięta, tego nie trzeba przypominać, wiedza wtedy o tej grze była no, na minimalnym poziomie. Lecz no, mało co kojarzę, jaki wtedy był item shop, przynajmniej nie pamiętam, żebym dużo ładował. Ja przynajmniej swoje pierwsze ładowanie w tą grę to było pod tytułem wezmę od mamusi telefon i załaduję dwoma S M S-ami za jej przyzwoleniem. Wiecie, tu masz mamą cztery dychy, a ja sobie doładuję, będę miał jedną wzmiankę, czy tam jakiegoś P D K, czy rękawicy. Przynajmniej kiedyś nie zwracało się tak uwagi, uwagę na to, żeby mieć tego I S A. Dlatego tak nie pamiętam, co tam było w sumie. No i poszprałem, pogrzebałem, no i znalazłem zrzuty, e, I S A z dwa tysiące siódmego roku. To jest dokładnie chyba dwa albo trzy miesiące po premierze oficjalnej Metina w Polsce. Nie tej becie, co była tam wcześniej, ale już takim oficjalnej premierze. Więc można zobaczyć, jak się ta strona prezentuje. Dosyć nostalgicznie w sumie. Taką ją zapamiętałem. Nawet w topce mamy Szenka, Kaprala. Ich kojarzę, reszty niestety nie. Ciekawe, czy ci ludzie dalej, e, grają po dziś dzień, czy raczej mają w Metina, e, wywalone jajca. Z drugiej strony w sumie zobaczcie, jakie kity nam kiedyś ta firma wciskała. Jaki ten jest ogromny świat, fantastyczne przygody. A opierało się na tym, że było chyba pięć albo sześć map i, i nic więcej, bo wtedy naprawdę Metin był ubogi, nawet stalek nie było, nie było trudno, nie było niczego. D T było chyba tylko po to, żeby sobie podrobić ulepki na pierwszym piętrze, bo nikt nie dawał rady więcej. Więcej ludzi nawet było w świątyni niż w D T, a najwięcej w M jeden. Wiecie, były bonusy osiemset P Z, no tego było masę, no, no to nie jest film po to, żeby wspominać o takich rzeczach, ale Właśnie chciałem je przytoczyć, dlatego to, co tutaj jest napisane, jest nawet zabawne z perspektywy czasu. No i przejdźmy do naszego creme de la creme, czyli item shopa z roku dwa K siedem. W ogóle miałem farta, że się odnalazł, w sensie użyłam takiej strony jak Wayback Machine. No i od początku istnienia Globala nie trzeba było się rejestrować ani logować, żeby do, do item shopa wejść i sprawdzić, jak wygląda. Więc to jest taki nasz fart, bo późniejszy, w późniejszych terminach od roku chyba dwa K siedemnaście piętnaście, no to już się zmieniło i już nie mam późniejszych rzutów, co na przestrzeni lat się zmieniło. My to oczywiście potem pod koniec odcinka pokażemy, w sensie ja wam pokażę i sobie zobaczymy, ale patrząc z perspektywy czasu, ważne, że przynajmniej to się zachowało do dzisiejszych czasów i możemy zobaczyć, co kiedyś było. No i w sumie pierwsze, co wpada w oko, to różne ceny. Naprawdę, powiem wam, nie pamiętam, żeby były podwyżki cen w item shopie, jeżeli chodzi o poszczególne itemy, a porównując to, jak, jak jest teraz, to faktycznie o te piętnaście do dwudziestu procent na itemie tych cen, y, ceny poszły do góry, co jest naprawdę zabawne, bo nie zdawałem sobie nawet z tego sprawy. Albo, albo miałem to gdzieś, bo może nie było mnie stać, nie pamiętam w sumie, mało ładowałem. Ja pamiętam, że pierwsze moje ładowanie w item shopie to było w-, takie poważniejsze, to było w roku dwa K dziesięć, jedenaście, jak już te serwery było ileś tam naście tego, miałeś ekipę, to wiadomo, dalej te poważne ładowanie opierało się na wrzuceniu trzech stów, jak przed osiemnastką to, to było bardzo dużo jak na mnie, ale jednak no, no to wtedy były takie moje pierwsze poważne finansowe perypetie w tej grze. No i w pierwszej zakładce wyposażenie mamy tylko i wyłącznie buty wiatru, rękawice złodzieja, yy, maskę emocji, skład, trzecia ręka, no i w sumie, yy, szpula jedwabiu, którą nikt nie używał, teraz jest bardziej potrzebna, ale wtedy to był tylko po prostu nieskończony, nie, nieskończony shop. Yy, zamiast używać tych tobołków, mogłeś używać to, więc w sumie zaoszczędziłeś, yy, jakby to można powiedzieć, nie wiem, pięćset yangów. To nikt tego nigdy nie kupował, przynajmniej nie znam sytuacji. Jak to zrobiliście, to pozdrawiam serdecznie ciebie i całą twoją rodzinę. <laughs> Kolejna zakładka to jest pierścienie i medale. Tutaj mamy pedeki, yy, złotą monetę, pierścień języka, co często kiedyś używałem. Naprawdę to był jeden z podstawowych itemów, których przedłużałem, jak jeszcze blasków nie było, bo nie było oprócz jednego questa, bodajże chyba na trzydzieści dni tam się pierścień dostaje, u kapitana coś robi z tym, że on podaje jakąś tam nazwę, a ty musisz przepisać ją do okienka, żeby dobrze ją wpisać. Nie pamiętam tego questa, ale takie coś było. I to, to najczęściej kupowałem, bo często się stało w M jeden i się gadało z ludźmi. No oraz y, błogosławieństwo Boga Smoków, czyli ten item, który nie zabiera wam expa, gdy sobie padniecie i dacie res, reśnij mnie tutaj.
Następnie mamy fryzury do wyboru. Oczywiście ja tutaj jest podstawowo jako wojownik, ale był jeszcze oczywiście szaman i tak dalej. Wtedy nie było damskich i męskich postaci, jeżeli chodzi o ninja albo wojkę, albo sza-, szamana męskiego, wtedy tego nie było. Dlatego w sumie biednie tu jest, ale w sumie to może był sam plus, że jest tak biednie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Do konkluzji zaraz dojdziemy. Kolejna zakładka to są mikstury. Mamy miksturę szybkości, mamy kwiat brzoskwini, co daje nam rangę, mamy oczywiście miksturę szybkości zieloną. Następnie zwoje oraz księgi, mamy zwoje powrotu statusu, co resetują nam punkty statusu, to jest logiczne. Cofanie umiejętności, że jak cofniecie, to potem macie automatycznie na M przy pierwszym wbijaniu na siedemnaście punktów. Księga obróbki kamienia, kadeki się pozbywacie z broni, yy, zepsute oczywiście. Zwój powrotu zapisuje waszą pozycję, egzor wnętrzności, yy, to jest księga lidera, zaczarowanie, dodanie. No i tu widać w sumie różnicę cenową, że jest w sumie inaczej. Ostatnia zakładka to jest małżeństwo. W sumie nigdy te itemy nie działały. Nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek to kupował i kiedykolwiek to właśnie dawało cokolwiek. Nie pamiętam, powiem wam, zawsze jak to kupowałem, był efekt placebo, tylko było napisane, że działa, ale nie działało nigdy. Może się mylę, ale tak mi się po prostu wydaje, że zawsze to było, e, jakby to można powiedzieć, zawsze to było e, dosyć zabawne, jak ktoś to kupił. No i tak patrzę do tego item shopa, faktycznie zdawa, zdaję sobie sprawę z tego, że kiedyś można było wydać pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych miesięcznie, no i miałeś całego dostępnego item shopa. Nie musiałeś nic więcej e, kupować praktycznie, no bo nie pamiętam, żebym ja grał, grając od początku, ładował wzmianki dodania. Dopiero potem to przyszło z czasem taka moda na YouTube i tak dalej, były pierwsze filmiki Fubu, gdzie on się chwalił tym ekwipunkiem, więc mało kogo było stać na te wzmianki dodania, a bardziej ludzie kupowali tą podstawę. Przynajmniej moje pierwsze zakupy w Metinie to były pierścień języka, P D i bodajże chyba trzecia ręka. Nie, chyba nawet nigdy nie kupowałem rękawicy złodzieja, bo kiedyś było takie przeświadczenie, że to nie działa. Wiele itemów z item shopa nie działało w sumie. No i nie pamiętam przynajmniej, żebym to kiedyś kupił. Pochwalcie się w ogóle, jakie wasze były pierwsze, pierwsze zakupy. No powiem wam, jest to strasznie nostalgicznie, szczególnie te fryzury, kiedy weszły te nawoja i ninja się kupowało, żeby w P V P przykozaczyć, można powiedzieć. Kurde, człowieko, człowiekowi to brakuje strasznie. No i właśnie, co wy o tym myślicie? Czy taki item shop, ten właśnie stary, gdyby był w tych czasach, było to lepiej dla tej gry, czy gorzej? Czy to, że ma więcej kontentu, ale przez to większy item shop, to jest właśnie dobrze, czy źle? Powiedzcie, co o tym sądzicie, bo mnie strasznie ciekawi wasze zdanie. A ja w sumie kończę, bo nie mam o czym więcej mówić. To jest taki powrót do roku dwa K zero siedem, ale z perspektywy samego item shopa, czyli to, co jest najważniejsze niestety w tej grze. Więc dzięki za oglądanie, pozdrawiam was, trzymajcie się i do następnego odcinka.